Kuchta. Odra również zaatakowała raz jeszcze przed przerwą. W 40. minucie w pole karne zagrywa Pawlik. Błąd popełnia debiutujący w bramce ŁKS-u Michał Kot, z czego błyskawicznie korzysta Maciej Wróbel i na przerwę Odra schodzi z dwubramkowym prowadzeniem. Po zmianie stron jeszcze raz w natarciu są gospodarze. W pole karne centruje Mikinić, a tam piłkę do siatki pakuje niepilnowany Maciej Wróbel. Osiemnastolatek notuje więc dublet, a zmagający się z pozabojskowymi problemami ŁKS ma również ogromne kłopoty na murawie. W 53. minucie mogło być już 4-0 dla Odry, jednak tym razem źle trafił w piłkę Czapliński. Na otwarcie kolejki Odra pewnie i zasłużenie ogrywa ŁKS 3-0. Straty. Nie zamierzają z tym zwlekać piłkarze z Opola. Już w 12. minucie mamy akcję przyjezdnych, piłka spada na nogę Macieja Wróbla, a ten popisuje się precyzyjnym strzałem. Niesamowite dni dla osiemnastolatka, który po dublecie z ŁKS-em teraz znów wpisuje się na listę strzelców. Resovia remisuje więc z Odrą 3-3. A na początku drugiej połowy zmiana obrazu gry, gdyż do ataku przystępuje Odra. W 47. minucie po dograniu Marca na strzał decyduje się Wróbel i piłka trafia w słupek. Będący ostatnio w dobrej strzeleckiej formie młodzieżowiec tym razem niewiele się pomylił. Miedź odnosi kolejne zwycięstwo i po tym weekendzie na pewno zostanie na pozycji lidera.